Cześć, ja się nazywam Julitta Dębska, jestem psycholożką i coachem relacji i w tym odcinku chciałabym wrócić do tematu narcyzmu i osób z narcystycznym zaburzeniem osobowości, a przede wszystkim chciałabym się skupić na ofiarach tychże osób. Na tych ofiarach, które są bądź były uwikłane w związki romantyczne z narcyzami. Często spotykam się z tym, że partnerzy, partnerki osób z narcystycznym zaburzeniem osobowości zastanawiają się w pewnym momencie, czy to nie z nimi jest coś nie tak, czy to nie one potrzebują diagnozy, czy to nie one są powodem problemów. Zastanawiają się, czy gdyby zachowywały się inaczej, gdy byłyby inne, to być może ten narcyz też nie zachowywałby się w tak trudny sposób. Może byłby inną osobą, może byłby tym człowiekiem, którego poznały na samym początku. No bo na początku narcyz przedstawia nam pewną iluzję. Mają więc poczucie winy, szukają, chcą dokopać się problemu w sobie. Często też zastanawiają się, czy to one nie mają przypadkiem narcystycznego zaburzenia osobowości i zaczynają dostrzegać pewne zachowania, pewne objawy, które by się na to wszystko składały. Warto tutaj też podkreślić, że dzisiaj będę mówiła o takich osobach, u których pewne zachowania pojawiają się właśnie w relacji z konkretną osobą, natomiast wcześniej ich nie było. Nagle w tej relacji pojawiają się właśnie takie postawy, takie zachowania, takie decyzje, które są niezgodne z ich wartościami, z ich moralnością, z ich typem osobowości. I są taką, takim przyczynkiem właśnie do um, refleksji nad tym, co się z nimi dzieje. I niejednokrotnie można się pomylić, bo na poziomie zachowań z zewnątrz, jak gdybyśmy byli obserwatorami tego, co się dzieje, to moglibyśmy u ofiar, u osób, które są w relacjach romantycznych właśnie z narcyzami, zauważyć dokładnie takie same zachowania. Ważne są jednak intencje i ważne jest co, to, co stoi za tymi zachowaniami. Jaki jest powód tego, że tak, a nie, nie inaczej się zachowuję i tak nie inaczej wybieram. I dzisiaj chciałabym wskazać kilka takich zachowań, które występują zarówno u narcyzów, jak i u ich ofiar, u ich partnerów.
I mogą one być przyczyną mylnej interpretacji tego, co się dzieje w danej relacji i co się dzieje z tobą. Więc pierwszym takim zachowaniem, które wykorzystuje zarówno narcyz i z zewnątrz, kiedy obserwujemy sytuację, możemy zauważyć je również u partnerów, partnerek narcyza, jest ten tak zwany hoovering. Nazwa pochodzi od marki odkurzaczy i chodzi tutaj o takie wessanie z powrotem do relacji swojego byłego partnera, partnerki, swojej ofiary. Po rozstaniu narcyz, kiedy chce wrócić, to pokazuje siebie w jak najlepszym świetle. Zazwyczaj jest to ten wizerunek z samego początku znajomości, kiedy stosował love bombing, kiedy zasypywał nas miłością. Tutaj pojawiają się takie obietnice poprawy, obietnice zmiany, pracy nad sobą. Tutaj jest um, obiecywanie być może właśnie tego, czego ty najbardziej potrzebujesz. Jeżeli mówisz o rodzinie, to on ci obieca rodzinę, obieca ci dzieci. Jeżeli chodzi o zerwanie jakiejś znajomości, to on to wszystko obieca, będzie deklarował, że ten związek od tego momentu będzie wyglądał zupełnie inaczej. Może zasypywać cię prezentami, zrobi wszystko, żebyś do niego wrócił, wróciła. I ty, będąc ofiarą narcyza, być może byłaś, byłeś w takiej sytuacji, w której również chciałaś za wszelką, chciałeś za wszelką cenę odzyskać tego człowieka i zastanawiałeś się, jak to zrobić. Może zasypywałeś tę osobę wiadomościami, może również obiecywałeś poprawę. Z dużym prawdopodobieństwem mogłeś, mogłaś szukać winy w sobie i mówić o tym narcyzowi, że dostrzegasz pewne swoje postawy, zachowania, które mogły być właśnie powodem tego, że jest źle, i masz nadzieję, że jeżeli to zrobisz, to on wróci. Tylko że na poziomie tak zachowań z zewnątrz wygląda to bardzo podobnie, ale intencja jest inna. Osoby, które są w relacjach z narcyzami, najczęściej są od nich uzależnione emocjonalnie i bardzo jest trudno z tego uzależnienia wyjść. W związku z tym za tym stoi naprawdę ogromna tęsknota, często uczucie e, odrzucenia, ból z tym związany, no i takie prawdziwe uczucia romantyczne.
Ofierze zależało na tym człowieku i naprawdę chce um, naprawić sytuację. Natomiast intencje osoby z narcystycznym zaburzeniem osobowości są inne. Za tym nie stoi miłość, za tym nie stoi nadzieja na poprawę tej relacji, za tym nie stoi jakakolwiek prawda, ale chęć odzyskania kontroli nad tobą i nad tą sytuacją. Chęć odzyskania też takiego źródła realizacji potrzeb narcyza. I jeżeli akurat narcyz nie ma kogoś, kto mógłby w zastępstwie te potrzeby realizować, no to możesz okazać się najlepszym obiektem właśnie do tego. No bo narcyz traktuje cię przedmiotowo, jak obiekt, a nie jak człowieka z twoimi emocjami i z twoimi uczuciami. Więc tutaj jest ta zasadnicza różnica. Natomiast ten hoovering, czyli takie z powrotem wciąganie drugiej osoby do, do relacji, może być czymś, co cię zmyli, bo sam, sama możesz to robić. Kolejnym zachowaniem, które może być mylące i o które możesz się oskarżać, jest wybuchanie, złość, gniew, krzyki, takie bardzo emocjonalne zachowanie z twojej strony. I tutaj mówię o sytuacjach, w których to nie jest podobne do ciebie, czyli w innych relacjach, być może nawet w innych obszarach życia aktualnie. I w przeszłości to nie było podobne do ciebie. Na co dzień mogłaś, mogłeś być spokojnym, stabilnym człowiekiem, natomiast w tej relacji dzieje się coś takiego, co wywołuje twoje emocje, co cię triggeruje. I obserwując cię z boku, faktycznie moglibyśmy zauważyć takie niezdrowe zachowania, czasem nawet agresywne, mogłoby się zdarzyć, że nawet przemocowe. Tylko, no właśnie, tutaj przyczyna tych zachowań u ciebie i u narcyza, bo on też to robi, jest inna. Narcyz też będzie obrażał cię, krzyczał, kłócił się, wywoływał właśnie takie dyskusje, które nie będą oparte na, na szacunku, tylko ich zamiarem może być to, żeby cię zgnębić, żeby wbić ci jakąś szpilę.
Natomiast tutaj właśnie powód, źródło jest inne. Narcyz robi to dlatego, żeby znów mieć nad tobą kontrolę. On nie ma szacunku do ciebie i okazuje ci w ten sposób, że właśnie tego szacunku nie ma, że dla niego jesteś tak naprawdę nikim. I w momencie akurat, kiedy zagapi się, przestanie się kontrolować, albo akurat nie jesteś mu potrzebna, potrzebny, po prostu bez zawahania wejdzie w taką właśnie postawę. Natomiast u osób, które są ofiarami narcyzów, takie bardzo emocjonalne zachowania, te krzyki, to wszystko może być wywołane manipulacją narcyza, gaslightingiem, takim, taką próbą wmówienia tobie, że zrobiłeś coś, czego nie zrobiłeś, że rzeczywistość wygląda inaczej. To może być prowokowanie cię w różnych sytuacjach, w zależności od tego, co cię boli, gdzie jest twoja rana. Narcyz to wyczuje. On wyczuje doskonale twoje potrzeby, ale też właśnie twoje rany i będzie wiedział, gdzie dotknąć, tak żeby bolało jak najmocniej. I kiedy będzie mu to potrzebne, będzie po prostu w to uderzał i będzie ten arsenał wyciągał. I ty wtedy będziesz tak reagować bardzo emocjonalnie, nie będziesz rozumiała, rozumiał sam siebie i to może być powodem narcyza do przerzucania winy na, na ciebie. Przykłady takich sytuacji. Historia, która w takiej normalnej, zdrowej relacji wydaje się mm, często nie do pomyślenia, no, no nie do końca normalna, adekwatna, natomiast bardzo często to w historiach słyszę e, u swoich klientów. E, to jest taki powtarzający się motyw. E, twój narcyz, narcyzka, e, z którym jesteś w związku romantycznym obecnie, wyjeżdżają do innego miasta w delegację, wyjeżdżają za, za granicę w delegację i tam okazuje się, że nie wynajmują sobie mieszkania, pokoju, nie korzystają z mieszkania służbowego, tylko przebywają w tym czasie u swojego byłego męża, byłej żony, byłej partnerki, partnera i tłumaczą to po prostu tym, że nadal się przyjaźnią, że to jest kwestia kosztów, no różne są tutaj argumenty. I kiedy ty jesteś zazdrosna, zazdrosny, no to oczywiście to tobie mówią, że ty masz jakiś niski poziom świadomości, że to ty masz problem i być może nawet sugerują ci terapię. Oczywiście to nie muszą być tak poważne sprawy. To może być kwestia tego, że umówiliście się na to, że ten twój partner, partnerka wrócą o określonej godzinie do domu, na przykład przed północą ze spotkania ze znajomymi, a on, ona wracają o piątej nad ranem. No i ty jesteś zdenerwowana, zdenerwowany, zastanawiasz się w ogóle, co się dzieje. No i to zostaje wykorzystane przeciwko tobie, ten twój niepokój, to, że ty masz pytania, no bo yy, najchętniej to byś um, nagrywała, śledziła, stalkowała, nie dajesz mu y, przestrzeni do y, jego prywatności, więc wina jest zrzucona w takiej sytuacji na ciebie. I kiedy takie sytuacje się nawarstwiają, kiedy takich różnych bodźców jest dużo, w zależności od tego, co cię dotknie, to, to się kumuluje i, i te emocje pojawiłyby się u każdego i każdy inny w twojej sytuacji e, zachowałby się najprawdopodobniej tak samo albo bardzo podobnie, ale w związku z tym, że to nie jest dla ciebie naturalne, że to jest przekroczenie twoich własnych granic, to twoje zachowanie, te twoje reakcje, no to ty się zastanawiasz, co z tobą jest nie tak. Może ty masz jakieś zaburzenie, może to ty faktycznie, tak jak narcyz sugeruje bardzo często, potrzebujesz jakiegoś wsparcia, jakiejś terapii. Tak, potrzebujesz po to, żeby się uleczyć z tej relacji, tak, żeby wsp- dostać wsparcie emocjonalne od kogoś, kto cię zrozumie yy, i pomoże ci przez to przejść, ale yy, nie dlatego, że z tobą jest coś nie tak. Kolejnym takim zachowaniem, które stosuje zarówno narcyz, jak i yy, ofiara narcyza, jest yy, cisza, blokowanie. Tylko znów z zewnątrz to może wyglądać tak samo, natomiast intencja jest zupełnie inna. Narcyz będzie karał cię ciszą. W momencie, kiedy zrobisz coś nie po jego myśli, kiedy nie chcesz się dostosować, albo kiedy on po prostu chce na chwilę się uwolnić z tej relacji, robić to, co chce, na przykład spotykać się z innymi osobami, to zablokuje cię, to utnie na chwilę tę relację, to będzie karał, karała cię ciszą, po to, żebyś się czegoś nauczył, wyciągnął wnioski i zupełnie go nie obchodzi to, jak ty się z tym czujesz. Ważny jest on, jego życie i jego potrzeba. To, że ty masz jakieś życie emocjonalne, to, że ty nie rozumiesz tej sytuacji, chciałbyś, chciałabyś po prostu tę sytuację jakoś na poziomie poznawczym domknąć, zrozumieć, to już nie jest ważne. To jest kara za, dla ciebie za złe zachowanie. Osoby, które są ofiarami narcyzów, też bywa, że blokują swoich byłych partnerów, partnerki, odcinają się, i stosują taką zasadę ciszy, braku kontaktu, natomiast intencja tu jest inna. One robią to po to, żeby sobie pomóc, żeby to przetrwać, żeby się uleczyć, żeby wyjść z tej relacji i chcą uspokoić w ten sposób swój układ nerwowy. Natomiast oczywiście mogą zacząć się zastanawiać nad tym, że może to jest niedojrzałe, że tak jak i narcyz nie wyjaśniają tej sytuacji, znikają, odcinają się i w dorosłym świecie to nie powinno tak wyglądać. Natomiast badania prowadzone u osób, które przechodzą, przeszły rozstanie jako traumę, pokazują, że znacznie zdrowiej dla takiego procesu uzdrowienia i dla naszego układu nerwowego jest odciąć się i zablokować byłego partnera, byłą partnerkę, aniżeli na przykład obsesyjnie kogoś stalkować, aniżeli um, nie móc um, sobie z tym właśnie poradzić przez długi czas, będąc narażonym, narażoną na takie bodźce. Dlatego um, tutaj przytaczam te, te wyniki badań, żeby pokazać Wam, że w dorosłym, dojrzałym świecie, takim poważnym świecie naukowym, e, rekomenduje się też e, odcięcie e, w celu ochrony siebie. No i ofiary narcyzów robią to. Natomiast narcyz robi to, ponieważ chce swoją ofiarę ukarać, pokazać jej, kto tu rządzi i co się stanie następnym razem, jeżeli nie będziesz posłuszna, posłuszny, jeżeli nie będziesz go słuchał, respektował. Kolejnym takim zachowaniem, które z zewnątrz może przypominać to samo, wyglądać tak samo u narcyza i u jego ofiary, jest takie opowiadanie o tym, co się dzieje w związku, mówienie źle o tym swoim partnerze, partnerce, byłym partnerze, byłej partnerce i znów intencje są różne. Narcyz robi to po to, by się zemścić, by cię zniszczyć. Robi to, żeby przedstawić siebie w dobrym świetle. On chce być ofiarą, on chce dostać uwagę od innych, właśnie dlatego, że żeby wykorzystać tę sytuację, że został przez kogoś źle potraktowany. On chce cię wykluczyć w ten sposób z towarzystwa. On chce ci zniszczyć reputację.
Jeżeli to ty zdecydowałaś się, zdecydowałeś się odejść od narcyza, to tym bardziej będzie szukał takiego pola do zemsty. Natomiast u osób, które są w takich relacjach, bądź były w takich relacjach i są ofiarami, takie opowiadanie o tym, co im się przytrafiło, co im się przydarzyło, jest sposobem na to, żeby sobie poradzić. To jest takie terapeutyczne, to jest próba uzyskania zrozumienia, wsparcia. I oczywiście warto skorzystać wtedy z terapii, ale rozmowa z przyjaciółmi też może właśnie służyć temu, żeby zweryfikować to, czy ja dobrze myślę, czy nie jestem w błędzie, czy, nie, spo-, nie, nie, czy, czy, czy moje zmysły działają prawidłowo, czy ja dobrze rozpoznaję rzeczywistość, bo w związku z narcyzem może być tak, że nie jesteśmy pewni właśnie tego naszego postrzegania rzeczywistości, więc to temu służy. Więc znowuż powód tego zachowania jest zupełnie inny. No i wreszcie zdrady, zdrady emocjonalne. One mogą pojawić się również u ofiar. I o ile narcyz będzie cię zdradzał tak po prostu, nawet jeżeli będziesz realizować jego wszystkie potrzeby, będziesz idealna, idealny, to on będzie potrzebował nowych źródeł adoracji, nowych źródeł realizacji swoich potrzeb i nie będzie tutaj kierował się jakimiś uczuciami, sentymentami. To możesz robić wszystko, a z dużym prawdopodobieństwem to może się po prostu wydarzyć. Natomiast u osób, które są ofiarami narcyzów, również może pojawić się taka zdrada, zwłaszcza emocjonalna. Ja tutaj nie tłumaczę i nie zachęcam do tego, natomiast powód może być taki, że osoby, które są w relacjach z osobami, które mają narcystyczne zaburzenie osobowości, nie mają spełnianych swoich takich potrzeb relacyjnych, właściwie żadnych potrzeb. One są do tego, żeby usługiwać i żeby realizować potrzeby narcyza. Potrzeby partnera nie liczą się. Wielokrotnie można to usłyszeć, że ktoś nie chce o tym w ogóle słyszeć, że go nie interesuje twoja historia. On jest tylko ważny. On jest w centrum za-, zainteresowania. Oczywiście tego nie widzisz na samym początku.
No i, i, i z czasem można czuć, że się gaśnie w takiej relacji, bo jest się dawcą, ale jest tutaj zaburzona taka równowaga transakcyjna. Ja daję, ale nic z powrotem nie dostaję. No i w związku z tym zaczynam szukać realizacji tych moich potrzeb na zewnątrz. Szukam zrozumienia, szukam wsparcia. No i zdarza się, że na swojej drodze spotkamy kogoś, kto jest bardziej empatyczny, wrażliwy, kto nas wysłucha, z kim stworzymy jakąś więź, no i łatwo jest tutaj o taką zdradę emocjonalną, czy też inną. I tak jak mówię, ja tutaj tego nie, nie tłumaczę, natomiast ym, intencja w takiej sytuacji jest zupełnie inna. U narcyza jest to po prostu rozrywka, to jest czynność jak każda inna, ym, to jest źródło realizacji kolejnych y, potrzeb, a czasem też y, sposób na to, żeby cię ukarać, żeby ci coś pokazać. No i wreszcie to, co ym, może nas w jakiś sposób zmylić i sprawić, że nie jesteśmy już tak do końca pewni samych siebie i tego, kim my jesteśmy. Narcyzi mają tak właśnie, że nie potrafią odpowiedzieć jasno na takie pytanie, kim jestem, określić tej swojej tożsamości, bo to wszystko jest zbudowane na jakiejś fałszywej tożsamości. No i my, będąc w tej relacji, trochę też już się w tym zaczynamy gubić, zwłaszcza że eksponowani cały czas na takie niezdrowe zachowania, sami możemy zacząć je przechwytywać. Są bowiem badania socjologiczne, które wykazują, że możemy się narcyzmem niestety zarażać. Jak to działa? Na przykład w social mediach albo poprzez media tradycyjne, obserwując zachowania narcystyczne i osoby, które mają taki właśnie rys, możemy zaczynać zachowywać się w podobny sposób. Czyli jeżeli mamy do czynienia z takimi osobami, jesteśmy mocno eksponowani na takie zachowania, to się tego uczymy. Przyswajamy to, zaczynamy stosować podobne sposoby zachowania. No i będąc w bliskiej relacji, wydaje się oczywiście bliskiej, tak, bo nie ma bliskiej relacji z narcyzem, będąc eksponowanym na to wszystko cały czas, no to wtedy możemy założyć, że jesteśmy narażeni na to, że pojawią się u nas jakieś zachowania po prostu, które nie są, nie są nasze. Więc możemy zacząć wątpić w siebie, możemy zacząć zastanawiać się, kim my naprawdę jesteśmy i, i doszukiwać się właśnie tej, tej winy w sobie.
To jest taki materiał z kategorii materiałów, które wiem, że są ważne, ale tematu nie lubię. Nie lubię nagrywać materiałów o, o narcyzmie. Znacznie bardziej wolę dzielić się tym, jak budować zdrowe relacje, jakie są pozytywne przykłady zachowań. Znacznie bardziej uważam, że korzystne są wszelkie materiały, które pokazują nam te zdrowe wzorce, które sprawiają, że ludzie spojrzą na siebie inaczej, przychylniej. Natomiast wiem też, że są osoby, które potrzebują zrozumieć to, w czym są i potrzebują spojrzeć na siebie trochę inaczej, bo się obwiniają, bo z tego powodu cierpią, bo nie mogą pójść do przodu, bo są uzależnione właśnie od tych narcyzów, bo biorą to wszystko na siebie, bo z dużym prawdopodobieństwem narcyz wmówił im, że to ich wina. One mogły zostać oszukane, okłamane, zdradzone, wielokrotnie źle potraktowane, ghostowane, a i tak będą zastanawiać się, co mogły zrobić inaczej i czy to one czasem nie mają narcystycznego zaburzenia osobowości. Więc ten materiał jest skierowany przede wszystkim dla takich osób. I jeżeli uważasz, że ten film jest pomocny, to daj proszę łapkę w górę, pozostaw komentarz, komentarz prawda i ja dzięki temu będę wiedziała, że jesteś tutaj ze mną do samego końca. Jeżeli uważasz, że ten film może się komuś przydać, to będę bardzo wdzięczna za jego udostępnienie. I te wszelkie aktywności, udostępnienie, lajki i komentarze pomagają się rozwijać mojego, mojemu kanałowi i motywują mnie do dalszego nagrywania. Więc z góry Wam za to dziękuję i mam nadzieję, że, że faktycznie ten, ten materiał nie pozostanie niezauważony. A jeżeli jeszcze nie jesteś subskrybentem mojego kanału, to zapraszam Cię do tego, żebyś został tutaj ze mną na dłużej. Przypominam też o tym, że możecie pracować ze mną indywidualnie, w parach, bądź możecie też skorzystać z gotowych kursów online, które znajdziecie na mojej stronie. Są to kursy Jak znaleźć miłość życia, jak odzyskać miłość życia. A na dziś już Wam dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia. Moc miłości. Cześć!